Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku magazynu Tydzień w powiecie. Już w najbliższą niedzielę mieszkańcy gminy Włocławek będą świętować zakończenie żniw.
Impreza dożynkowa organizowana jest z okazji zakończenia żniw, ale biorą w niej udział nie tylko rolnicy, ale wszyscy mieszkańcy i wielu przejezdnych gości. Tegoroczne dożynki zorganizowane zostaną na terenie lotniska w Kurszynie. Początek imprezy zaplanowano na godzinę czternastą.
W części obrzędowej uczestniczyć będą nasze zespoły folklorystyczne, Smólnik. Po raz pierwszy odbędzie się występ inauguracyjny zespołu z Warząchewki Polskiej, a w tej części mniej oficjalnej wystąpi nasza gwiazda Krystyna Giżowska, zespół Masters oraz Terpiend Magra.
Uczestnicy będą mogli obejrzeć wystawę Kujawsko-Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Minikowie, oddział w Zarzeczewie. K R U S przygotował konkurs B H P w rolnictwie. Dożynki rozpocznie uroczysta msza święta, którą zaplanowano na godzinę dwunastą.
Droga na jednym z najbardziej dynamicznie rozwijających się osiedli w Brześciu Kujawskim została wyremontowana.
Droga na jednym z najbardziej dynamicznie rozwijających się osiedli w Brześciu Kujawskim została wyremontowana. Pieniądze na tę inwestycję władze gminy pozyskały z programu Odnowa i Rozwój Wsi. Osiedle powstało z prywatnych działek, a władze Brześcia Kujawskiego zadbały o infrastrukturę sanitarną. Potem przyszedł czas na kolejną inwestycję, jaką jest budowa drogi. Będzie ona służyła nie tylko mieszkańcom tej części miasta, ale stanowić ma dojazd do terenów, których wartość historyczna jest niewątpliwa.
A jednocześnie to jest teren, na którym właśnie ta archeologia brzeska była przed siedmiu i pół tysiąca lat. I to jest uliczka, która połączy te tereny, a jednocześnie to osiedle z miastem. I w przyszłości w miejscu konkretnie, gdzie ta archeologia występowała, chcielibyśmy chociaż jakąś mini zarys pokazania dać społeczeństwu i zwiedzającym w przyszłości Brześć, że tutaj jest najstarsza ludzka zabudowa w skali kraju, Europy, równa egipskim piramidom.
Kolejne samorządy powiatu włocławskiego przygotowują się do świętowania tegorocznego święta plonów. W najbliższą niedzielę uroczystości dożynkowe odbędą się w Lubaniu.
Gminne dożynki organizowane przez samorząd Lubania przyciągają na miejscowy stadion tłumy mieszkańców tej i sąsiednich gmin. Również w tym roku atrakcji nie zabraknie, zwłaszcza że obchody Święta Plonów będą połączone z dodatkowymi wydarzeniami.
W imieniu wójta gminy Lubanie Sławomira Piernikowskiego chciałbym już teraz zaprosić wszystkich do naszej gminy na coroczne Święto Plonów. Tegoroczne dożynki odbędą się w niedzielę siódmego września. Troszkę inną będą miały formułę, mianowicie rozpoczną się od Zbiórki na placu przy Gminnym Ośrodku Kultury, skąd uczestnicy przejdą korowodem do kościoła parafialnego na mszę świętą dziękczynną za plony. Następnie po nabożeństwie wrócą na parking przy Gminnym Ośrodku Kultury, gdzie odbędą się przemówienia okolicznościowe, będą również poświęcone samochody i pojazdy zakupione przez gminę, a także przekazanie wozu strażackiego jednostce O S P w Lubaniu.
Część artystyczna odbędzie się na placu przy zespole szkół. Starostami tegorocznych dożynek są Anita Kopaczewska z Zosina i Andrzej Pasterczak z Lubania.
Hucznie zapowiada się również Święto Plonów w Lubrańcu.
Impreza przygotowywana wspólnie przez Urząd Miejski oraz parafię Świętego Jana Chrzciciela. Właśnie tam w lubranieckim kościele o godzinie trzynastej trzydzieści rozpocznie się msza dziękczynna za plony.
Wraz z burmistrzem Lubrańca, z Ośrodkiem Kultury zapraszamy wszystkich mieszkańców gminy Lubraniec i okolicznych gmin na dożynki gminno-parafialne, które w tym roku odbędą się siódmego września w Lubrańcu na muszli koncertowej. Rozpoczynamy mszą świętą dziękczynną w kościele parafialnym. Msza zostanie odprawiona przez proboszcza tutejszej parafii. Następnie korowód dożynkowy przemieści się ulicami miasta pod muszlę koncertową. Tam będzie przekazanie bochnów chleba, podziękowanie burmistrza mieszkańcom za wysiłek, który złożyli w minionym roku.
W muszli koncertowej, do której po mszy przemaszeruje korowód dożynkowy, zaplanowano między innymi występy zespołów folklorystycznych, rockowych oraz orkiestry dętej O S P Lubraniec. Imprezie towarzyszyć będzie między innymi turniej strzelecki o Puchar Rektora Wyższej Szkoły Humanistyczno-Ekonomicznej we Włocławku.
W miniony poniedziałek został oficjalnie zainaugurowany rok szkolny dwa tysiące czternasty dwa tysiące piętnasty. W wielu szkołach odnowione zostały korytarze, sale lekcyjne i sanitariaty.
Odmładzającym zabiegom poddany został również zespół szkół w Baruchowie, gdzie podczas wakacji wykonano wiele prac zarówno w środku, jak i na zewnątrz budynku.
U nas remonty są w trakcie zupełnie. Dzieje się bardzo dużo. Dwie klasy czekają na umeblowanie, meble, zabawki, wszystkie przybory już są przywiezione, tylko trzeba czasu, żeby to wszystko zmontować i umeblować pomieszczenia. Buduje się plac zabaw, malowane jeszcze było kilka klas, porządki na korytarzu, kończymy remont w łazienkach.
Inaugurację nowego roku szkolnego w gminie Baruchowo podkreślono uroczystą mszą świętą odprawianą z tej okazji w kościele pod wezwaniem Świętej Trójcy.
Tegoroczne lato pokazało, że przebudowa hydroforni w gminie Kowal była konieczną inwestycją.
Poprzednie miesiące letnie, w którym podobnie jak w tym roku towarzyszyła susza, jasno pokazały, że problemy braku wody bardzo dokuczały mieszkańcom gminy Kowal. Dlatego władze gminy podjęły decyzję o budowie dwóch nowych studni głębinowych. Modernizacja stacji uzdatniania wody znacznie poprawiła jakość wody.
A teren akurat hydroforni to Krzewent, Grodztwo, Dębniaki, gdzie są wyjątkowo niskiej bonitacji grunty, gdzie jest susza. No i duża miejscowość Rakutowo, sołectwo Rakutowo, Rakutówek, gdzie tej wody jest potrzeba. I tu borykaliśmy się, że tak powiem, z kłopotami. Znaczy nie chodzi o ilość wody, tylko tą wodę, którą do tej pory mieliśmy, była no, w zasadzie niedopuszczona już później do używania tej wody poprzez sanepid, w związku z tym, że była za wysoka utlenialność. Myślimy, że to związane było z, ze starą jeszcze oczyszczalnią ścieków w mieście Kowal. To, co spływało do rowu i blisko ten rów przechodził, zrobiło swoje, że ta nasza hydrofornia wody była niewłaściwa. W tej
Jak zapewnia wójt, woda spełnia wszystkie parametry. Jest stan zarówno jakościowy, jak i ilościowy jest zadowalający. W tej chwili hydrofornia produkuje tysiąc metrów sześciennych wody na dobę. By zaspokoić potrzeby mieszkańców, potrzeba dwieście pięćdziesiąt metrów sześciennych. Koszt tej rozbudowy zamknął się kwotą ponad sześciuset tysięcy złotych.
Takiej sytuacji w kowalskim D P S-ie nie było od dziesięciu lat. Ogromne zainteresowanie pobytem w domu, komplet pensjonariuszy i ogromna kolejka oczekujących pozwalają z dużym optymizmem patrzeć w przyszłość.
Takiej sytuacji w kowalskim D P S nie było od dziesięciu lat. Ogromne zainteresowanie pobytem w domu, komplet pensjonariuszy i kolejka oczekujących pozwalają z dużym optymizmem patrzeć w przyszłość.
Mamy komplet. To nie tylko powód do dumy i chwały, ale jednocześnie powiem więcej, pięciu mieszkańców już na dzień dzisiejszy oczekuje na pobyt w Domu Pomocy Społecznej. Sytuacja przed kilku miesięcy nie wyglądała jeszcze tak różowo, ponieważ brakowało jedenaście osób.
Wśród pensjonariuszy są mieszkańcy nie tylko naszego województwa, ale całej Polski. Ilość pensjonariuszy jest decydującym czynnikiem wpływającym na budżet T P S. W tej chwili sytuacja finansowa kowalskiego domu jest bardzo dobra.
Sytuacja finansowa jest doskonała naszej jednostki, nie tylko starczy na bieżące utrzymanie, ale i również na poprawę warunków socjalno-bytowych mieszkańców. Zakupujemy nowy sprzęt rehabilitacyjny, wyjeżdżamy na targi do Poznania sprzętu rehabilitacyjnego, gdzie będziemy reklamować również nasze turnusy rehabilitacyjne, na które przyjeżdżają mieszkańcy całej Polski.
W planach na najbliższe miesiące znalazła się termomodernizacja części budynku. Systematycznie zmienia się również otoczenie domu. Ta sytuacja bardzo cieszy starostę włocławskiego Kazimierza Kacę, który był bardzo krytykowany za zatrudnienie Piotra Jacka Zbonikowskiego na tym stanowisku.
Ostatnio było tak dużo słów, dużo szumu wokół D P S-u w Kowalu. Chcę powiedzieć, że jeszcze mniej więcej pół roku temu obsada na sześćdziesięciu Pensjonariuszy, którzy mogą przebywać w tym domu pomocy społecznej, brakowało czternastu, wiadomo, mniejsza ilość pensjonariuszy, mniejsze dochody. A dzisiaj otrzymałem informację, że jest pełen stan, wprost przeciwnie, jest oczekiwanie na miejsce w domu pomocy społecznej. Dlatego akurat w tym momencie chciałbym podziękować panu dyrektorowi Zbonikowskiemu za takie załatwianie sprawy i taką gospodarność i dlatego chcę wszystkich uspokoić. Kondycja domu pomocy społecznej w Kowalu jest dobra, a jakieś tam papierki, którzy tak się ekscytują tymi sprawami, niech zostawią, niech rozstrzygają inne organy. Najważniejsi są ludzie, najważniejsi są pensjonariusze i żeby mieszkańcy tego domu byli zadowoleni.
Gminy Baruchowo, Boniewo, Chodecz, Izbica Kujawska, Lubień Kujawski i Lubraniec wraz ze starostwem powiatowym stworzą nowy obszar społeczno-gospodarczy powiatu włocławskiego, który pomoże tym samorządom uzyskać wsparcie w nowej perspektywie finansowej Unii Europejskiej.
Liczę na to, że rzeczywiście po podpisaniu tych dokumentów będą efekty ze środków, które będą schodziły na teren powiatu ziemskiego włocławskiego. Tak się składa, że to jest tylko sześć gmin plus powiat włocławski. Pozostałe podpisały porozumienie z miastem Włocławkiem. I ja sądzę, bo niektórzy tutaj mówili, że czy pracownicy starostwa, czy starostwa się denerwuje i ma spostrzeżenia i uwagi. Wprost przeciwnie. Ja uważam, że nieważne gdzie, kto, z kim zawiera porozumienie, najważniejsze, żeby pieniążki schodziły na ten nasz piękny teren powiatu ziemskiego włocławskiego.
W ramach polityki terytorialnej Regionalnego Programu Operacyjnego na każdego mieszkańca naszego województwa przypadnie sto dziewięćdziesiąt euro. Dlatego tak ważne jest, aby samorządy wspólnie pracowały nad projektami, które pozwolą jak najlepiej wykorzystać te pieniądze.
Ponadto będą mogły wspólnie przygotować strategię rozwoju, która pozwoli właśnie na dostęp do tych środków. Procedura będzie taka, że po opracowaniu strategii określimy sobie pewien katalog projektów, które wspólnie wybierzemy, wydyskutujemy i one będą potem już realizowane. Ponadto te projekty, które w jakiś czy z jakichś powodu nie będą się kwalifikowały do polityki terytorialnej, ale dlatego, że są przygotowane wspólnie, będą też korzystały z pewnego rodzaju wsparcia w procesie wyboru projektów w ramach R P O.
Pierwsze rozdanie unijne spowodowało, że szeroko rozumiany krajobraz naszego powiatu, bo może tutaj dwa zdania na ten temat bym powiedział, bardzo się zmienił. Chodzi o estetykę wsi, chodzi o infrastrukturę, chodzi o ogólny wzrost poziomu jakości życia mieszkańców. To jest już odczuwalne i widoczne. No mam nadzieję, wręcz jestem przekonany, że to kolejne rozdanie, nowe pieniądze sytuację jeszcze dodatkowo poprawią.
Na tę chwilę nie można jeszcze przesądzić, które projekty zostaną zrealizowane dzięki funduszom unijnym, a które będą musiały znaleźć inne źródło finansowania. Poszczególne gminy mają już jednak pewne pomysły i zadania, na których im najbardziej zależy.
Szczególnie w gospodarce wodno-ściekowej chcemy właściwie dwie stacje uzdatnienia zmodernizować od podstaw i tu najbardziej nam zależy na tym zadaniu. Oczywiście też mamy inne zadania, które tutaj termomodernizację zespołu szkół, Inne zadania, ale to też zależy od środków. My nie jesteśmy tacy pazerni i nie rozdajemy już środków, kiedy jeszcze ich nie ma.
Nawiązana dziś współpraca z pewnością jest niezmiernie ważna, jednak wszyscy obecni na spotkaniu zdają sobie sprawę, że jeszcze wiele pracy przed nimi, tak aby środki pozyskane w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego przyniosły możliwie największe korzyści dla wszystkich mieszkańców powiatu.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.